Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszedłem sobie po szpadel. Widzę, że no chyba tam dalej jest. Pójdziemy kurom po piasek na rzekę, żeby miały się w czym pokąpać, pogrzebać, ale zaczynamy w polu. Cukinie już zaczynają fajnie kwitnąć. No i co? Wczoraj w odcinku widzieliście, była burza. Dosyć mocna. Trochę popadało w ciągu tego odcinka, ale później już całkowicie przeszło. Jedynie było pochmurane i tak do samego wieczora grzmiało. Po troszku, nie mocno, tak delikatnie. A na noc przyszło. Już zaczęło się łyskać tak porządnie. No i popadało. Nie za dużo, ale zawsze coś. Fajne powietrze się zrobiło wczoraj, no a dzisiaj od nowa. Skwar. Człowiek wyjdzie, porobi coś chwilę na polu i cały mokry. Od nowa. <clears throat> Grzeje niesamowicie. Nie wiem, czy znowu burza nie przyjdzie. No więc tak to wygląda. Owce w cieniu. Nie chce im się na słońce wychodzić, jedynie Benia. Ona taka dziwna się zrobiła ostatnio, że tak jak mówiłem, chyba ruje będzie mieć. Bo tak kombinuje coś cały czas. O. No a reszta w cieniu. Ja też muszę chwilę tu gdzieś do cienia stanąć, bo masakra jak gorąco. Ojej. Teraz na rzekę pojadę. Jedne taczki przywiozę. I pod wieczór może jeszcze pójdę, jak się chłodniej zrobi. Bo teraz to masakra. Grzeje niesamowicie. Ponad 30 stopni, jest godzina 11. No. Owce siedzą sobie. Tutaj tą kwaterę tak myślę na drugi tydzień, w połowie drugiego tygodnia przekoszę. Poczekam, aż jeszcze tam trawa lepiej podrośnie. Teraz popadało, to powinna się ruszyć trawa. Jeszcze ciepło się zrobiło. A wiadomo, jak jest wilgotno, przyjdzie ciepło, to trawa moment idzie w górę. Więc może coś tam urośnie. Zobaczymy też, jak będziemy jechać po piasek na tamtą łąkę. Po sianach zobaczymy, jak odrasta. Tam były rzucane nawozy, saletrzak. Więc zobaczymy, jak tam sytuacja z tamtą łąką. No.
O, przyszła do picia. Wodę im rano przyniosłem świeżą, zimną, więc w cieniu tu mają podstawioną, więc sobie piją. No, co do baranka tego z rogami, będę go sprzedawał. Muminek to jest. Już jeden klient dzwonił, ale się jeszcze zastanawia, więc zobaczymy. I on pójdzie na sprzedaż, a już reszta stada, czyli trzy dorosłe sztuki, trzy dorosłe owce, dwie młode owieczki, no i Gucio nasz baranek zostają już do następnego sezonu, nic nie będzie sprzedawane. No, dobra, ja idę teraz po szpadel i będziemy zapylać po piasek. Mi się kret wrąbał na tą łąeczkę. Zaczyna ryć. Tu dawniej było drzewo. Nie wiem, czy tam w dawniejszych odcinkach było to drzewo widać, chyba tak. Tu lipa stała taka potężna, ale się wykorczyła. No i później korzeń tu był wydarty. Jeszcze tam gdzieniegdzie korzenie pod ziemią zostały i tu kret ma dobrze siedzieć pod korzeniami, więc ciężko się go stąd pozbyć. No, dobra. Ja biorę szpadel i idziemy po piasek. A tu jeszcze wam pokażę. Hubert sobie wymyślił ostatnio, żeby zrobić sobie tu schodki, żeby mu lepiej było wychodzić. No i musiałem mu tu ogarnąć takie prowizoryczne trzy schodki do góry. I teraz sobie tu wychodzi. Dobra, nie przedłużam, bo zastanie mnie wieczór, więc lecę. No, ja jestem już nad rzeką. Tutaj fajnie chłodny wiatr wieje przy rzece, ale gorąco nadal. Naładowałem już no pół taczek, więcej nie będę na razie brał, bo gdzie to <clears throat> jeszcze dowieźć przy takim skwarze jakieś 500 metrów tam do kur, więc kawałek jest. No, piasek znalazłem, jest bardziej żwir niż piasek. Tak to wygląda. Dawniej coś tu więcej tego piasku, takiego czyściutkiego było. Woda napukała. No a teraz ciężko taki piasek znaleźć. Więcej jest właśnie takiego żwiru. Schodziłem kawał rzeki.
I nie ma nigdzie właśnie tak. Dawniej takie place były, takie mini plaże z tym piaskiem ładnym, a teraz to przeważnie taki żwirek, o. Tak tu piach i żwir pomieszane wszystko, stąd nabierałem. Ciężko teraz znaleźć taką miejscówkę z czyściutkim piaskiem. I co? Jesteśmy nad rzeką. Woda sobie płynie. Wam pokażę. Są jakieś ryby. Płyciutka. No tu jest głębiej. Takie koryto głębsze przez kawałek. Może ponad kolana będzie. Przeważnie tak jak tam, to ponad kostki woda płynie. No, więc nic specjalnego. Tak to wygląda. Dobra, to ja jadę z tym. I jeszcze przystaniemy tam przy łące. Przynajmniej sobie dychnę chwilę i zobaczymy, jak tam trawa odrasta. Dobra, połowa drogi za mną. Jeszcze mnie dopadły te bąki rzeczne i ciachają po rękach. Czują, że ręce wilgotne, spocone, gryzą. No, a łąka tak wygląda. No, nie za specjalnie odrasta. No ale co to tego deszcza było. Może jeszcze się pozbiera. Sąsiad miał wywieźć niedługo beczkę gnojówki, więc coś tam może ruszy. Musiałoby dobrze polać, żeby to elegancko wzeszło. Niby polało wczoraj. Zobaczymy przez 2 dni, czy to coś da. No ale przez to słonko to ta woda wszystka idzie, wyparuje. Tu pod drzewami to już w ogóle sucho. To już trawy nie będzie raczej. Taka siecina. A tam jest bardziej obiecująco. Trochę się zazielenia. Nie jest tragicznie, ale też nie za dobrze. No, towarzystwo mam tu z dwóch stron. Tam krowy, tu klacz, koń, więc można chwilę siąść, odpocząć. Połowa drogi za mną. Jeszcze połowa i będziemy na miejscu. Trzeba iść do sklepu po jakieś zimne picie. Masakra, ja już cały mokry. Dobra, to widzimy się u kur. No tam jeszcze jeden temat będzie u kur, nieciekawy, więc zaraz się tam będziemy widzieć.
No i dobre. Kury dostały tutaj ten żwir. Grzebią sobie. Nie rozsypuję tego im. One sobie same dadzą radę z tym. Przegrzebią, rozsypią dookoła. No i będą się kąpać w tym. No ale taka górka jak zostanie, to one sobie wygrzebią dołek, będą się w tym przegrzebywać i będą miały dobrze, jak w raju. Na wieczór im jeszcze jedną taczkę przywiozę, bo to rozsypią i w to samo miejsce jeszcze jedną taczkę przywiozę. No, to nie jest taki zwykły piasek czyściutki, tylko tu jest dużo właśnie takich kamyków, więc to jest bardziej żwir niż piach. No ale co zrobić, jak nie ma czystego piasku. No dobra, jeszcze wracając do tego tematu, co mówiłem, że jest ciekawy temat, a mianowicie zginęło jedno <clears throat> kurcze. Kurczątko jedno zginęło. Zostało cztery, dwa czarne, dwa białe, jedno czarne zginęło. Nie wiem gdzie, nie wiem, co się stało, czy sroka porwała, czy może jakiś kocur, bo tu za siatką dużo kocurów chodzi, a one wychodziły tam. Czy może też tam zawędrowało aż za ten płotek do kolejnego sąsiada, tam jest pies, może on capnął, nie wiem. Na razie zagrodziłem tu do sąsiada, żeby nie wchodziły, żeby nie wychodziły poza siatkę, żeby je przetrzymać tu trochę, żeby podrosły, żeby im się nic nie stało. No nie wiem dokładnie, co się tam mogło stać. Czy ja mówię sroka, kocur jaki, czy może tamten pies, a może jaszcząb tu gdzie wylądował, nie wiem. No wczoraj jeszcze po południu było, a na wieczór przyszłem zamykać, już nie było. Przeszukałem dokładnie wszystko. Tam nawet pod tymi deskami nigdzie go nie było, więc szkoda, no ale tak też bywa. Zostało na ten moment cztery, dwa białe, dwa czarne. Zawsze to coś, oby tym nic się nie stało. Dobra, to na dziś tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się już w kolejnym odcinku. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.